Co nam daje rozwój duchowy? Ogólnie możecie poczuć taką miłość w środku do siebie, taki spokój w środku i to wszystko później Wam się odzwierciedla na zewnątrz, kochani. Także warto pracować nad sobą, warto się rozwijać duchowo. Możecie osiągnąć wszystko, co tylko chcecie przy rozwoju duchowym, tak? Wszystko, na czym skupicie swoją energię, możecie osiągnąć. <clears throat> Poza tym miłość możecie spotkać swojego bliźniaczego płomienia. To jest miłość dusz na wszystkie życia, kochani. To jest coś pięknego. Normalnie bez rozwoju duchowego tego nie odczujecie. Miłości do siebie też takiej nie odczujecie, tak? Spokoju w sobie też nie odczujecie. Będziecie mieć negatywy w sobie. Nie osiągniecie tyle, co przy rozwoju duchowym ogólnie. Także dla tych, którzy się jeszcze nie rozwijają, to bardzo polecam. Ogólnie, jeśli ktoś jest gotowy, to pójdzie tą drogą, a jeśli nie, to będzie negował, że w ogóle coś takiego nie istnieje i tak dalej. Ja wiem o tym, że nie da się przekonać tych, którzy nie są gotowi. Już miałem nieraz takie przypadki. Poza tym, co możemy? Energia nas leczy. Energią możemy leczyć innych. Możemy jasno widzieć. Możemy poznać, jak działa cały świat. Tak? Także powodzenia w rozwoju duchowym. Jak największych sukcesów Wam życzę. Szczerze polecam.